Siemano widzowie, dzisiejszy film będzie totalnie najgrubszym filmem na tym kanale. Naprawdę, ja sam jestem pod wrażeniem, że to wymyśliłem. Jedyną rzeczą, która musi się stać, to musi po prostu wyjść. Jeżeli oglądacie nasz kanał, to Święty i Boris mają ze sobą spinę i powinniście o tym wiedzieć po prostu. Przez ostatnie kilka dni wkręcałem Świętemu, że będziemy nagrywać dzień wkurzania Boryska, a Boryskowi, że my nagrywamy dzień wkurzania Świętego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest ze mną Barty i on będzie mi pomagał, bo <laughs> samemu bym tego nie ogarnął. Borysek już czeka na nas na siłowni, dlatego dzisiaj też nagrywamy wstęp trochę gdzieś indziej, bo on chce zrobić już jakąś zasadzkę ze Świętego. Naprawdę, ten film będzie gruby. Idziemy do niego. Może jeszcze się uda z nim chwilę pogadać, bo Święty jest spóźniony na 10 minut. Także no, lecimy. Dobra, słuchajcie, już Borysek tam jest przed nami. Także od teraz nic kompletnie nie mówimy na temat naszego planu.
Co ja mam mówić? A.
Mówimy, jakbyśmy mieli wkręcać Świętego.
Dokładnie.
Siemano, Borysku.
Mano, szykujemy się.
Chcesz mówić o swojej zasadce, czy na razie nic nie mów? Nic nie mów.
Nie, zaraz się dowiecie, co się stanie.
Dobra, to tutaj ogólnie schowaliśmy Boryska. I o co tutaj chodzi? Tutaj jest taka ścieżka. My ogólnie zazwyczaj tutaj wstępy swoje nagrywamy. Na tej ławeczce będziemy siedzieć ze Świętym. Ogólnie Święty myśli, że dzisiaj Pujola nawet nie będzie na treningu, bo tak mu wkręcił. Ja mu zadam pytanie, co sądzisz o tym, że Boryska dzisiaj nie ma z nami? I on wtedy zacznie o tym gadać. I jak on zacznie o tym gadać, to Pujolek będzie stamtąd wychodził. O, będzie stamtąd wychodził i w pewnym momencie po prostu wyskoczy i będzie gadał jak Muran różne rzeczy. Jesteś, Igorko, z powrotem.
Dzień dobry, jestem spóźniony troszkę, ale...
No spóźniony, ale tak szczerze, mnie to nie boli aż tak, jak to, że nie ma tego Boryska, no. Ja nie wiem, ty weź ty to skomentuj, bo ja nie mam siły.
Specjalnie Bartiego nawet wzięliśmy, a Boris niestety. Ale nie, że on ma jakąś wymówkę, wiesz, że jedzie znowu budować k***a jakąś tamę.
Dobra, ale myślisz, że co teraz robi? Co on teraz może robić?
Może leżeć sobie i nic nie robić. Cardio z psem robi. Nie, jakby on miał sensowną wymówkę.
No to co, k***a, góra, góra, no! Co, powiedz mi to w twarz, człowieku!
Borysku!
W twarz mi to powiedz, a nie, k***a, góra, góra! Widzicie, takie słowa o mnie gada.
No jest.
Niemiło mi się teraz zrobiło, przykra sytuacja. I jeszcze w twarz mi tego nie chcesz powiedzieć.
Bącika nie ma.
To jest tym wszystkim najgorszy człowiek.
Cardio z psiakiem. Cardio z psiakiem.
Ja, widzicie, i to jest tutaj, pamiętacie pytanie o psychę?
Tama budowana z bobrami.
Pamiętacie pytanie o psychę? Ja tu przychodzę, on...
Kto ma mocniejszą psychę?
Nie! Nie, nie, nie!
Człowieku, ty się trząsłeś tutaj po prostu.
Co ty gadasz, od razu garda poszła.
Jak po prostu w górę rakieta wyskoczyła po prostu. Co to ma być? Święty już jak zwykle pokazał, że jest cipą.
Tak.
Essa.
Dobra, bo ogólnie Borysek gdzieś poszedł, on <laughs> zostawił torbę na wierzchu.
Już ma dziury we łbie, naprawdę ten człowiek.
Ty wiesz, o co dzisiaj chodzi. To co?
A tak sami wiedzą, no to powiedz sobie.
Nie, to przecież wiedzą.
A, dobra.
To co, zaczynamy zabawę. O, jest.
Słuchaj, bo ja tu chciałem...
Musisz mieć zdjęcie. Ty, ale Święty...
Ale ja chciałem na ławę iść, co tu jest zajęte.
Co? Co ty gadasz? Ty, ale ty wiesz w ogóle, <laughs> ty zostawiłeś torbę na wierzchu.
No wiem, a słuchaj, ja tu chciałem zająć ławkę, a tu zajęta już jest przez kogoś. Człowieku, coś zajął ławkę.
Co to jest?
Co to jest? Ja tu przychodzę i tu już jakaś ulotka była.
Co to są w ogóle za obrazki? Barty, nie stawaj.
Nie, nie mam zamiaru stawiać.
A ile Święty robi?
I potem się będzie... No 50.
35?
Nie, 50.
50.
To tyle co ty.
No tak, on teraz się jakoś tym szczyci, nie wiem dlaczego.
No bo człowieku, ja to jedną ręką patrzę, ja z tobą gadam i to robię.
Dawaj.
Którą masz?
9.
I teraz 10.
Góra.
Daj Pujolkowi się Mogę się upuścić.
Musisz bardziej podkręcać Pujolka. Nie może tak być, stary.
No ale kurna.
My wbijamy szpileczki, ale zobacz, co on ci zrobił. On żadnego filmu nie nagrywa. Dobra, ja chowam kamerę. Dobra, to dawaj, Barty. Ile robi?
Ja 45, to i bez żadnych.
45 robi. A ty Pujol tu 55.
Tak, ale muszę upewnić się, czy Igor Święty tutaj nie mieszał przy ciężarach.
Nie, no nie ma impostorów. Aha, ty miałeś impostora?
No, kiedy sobie po prostu patrzy, nie no spoko.
Ja nie wiem, co ty święty robisz.
On tu przychodzi i się śmieje ze mnie na filmie i on odstawia pajacerkę taką.
A święty, ile płacą za granie w zespole Downa?
Nie wiem, stary.
Bo nie wiem, czy wy wiecie, ale my w ogóle...
Dobra, siadaj, rób. Dobra, rób.
Poczekaj.
Nikt nie pytał, no rób. Tam Pujol sobie radzi. Nie spodziewałbym się. Ile masz?
O, radzi, radzi. Uj, już flaga Japonii powoli, uj. Uj.
Zrobił, widzisz? Ale zobacz, moim zdaniem teraz dobrze zrobiłem, że cię nie asekurowałem.
<laughs> Nie, to nawet kwestia tego, że on mnie po prostu rozśmieszał.
Miałeś presję. Ale miałeś presję, bo nikt by ci nie pomógł.
No może tak, no.
Dociągnięte, dociągnięte. Na siłę, ale dociągnięte.
To teraz ty zrób 55, Igorku.
Jasna sprawa, mówisz i masz.
No mam myślę, że święty powiedział, że nie zdzierży tego, że Borysek robi większym ciężarem od niego. Tego 55 na pół.
No, zabolało go.
No ja od początku mówiłem, że 50 to jest jakiś damski ciężar tak zwany.
To czemu nie robiłeś?
No bo chciałem pokazać...
No co chcesz?
Chciałem pierwszy zacząć 5-5, ale ja nawet 60 zrobię.
Barty, czemu ty mi telefon odłączyłeś mój?
No
Ja nie odłączałem nic.
No to była moja ładowarka podłączona.
zrobię fulla.
No, podłączyłbym swój telefon, gdybym miał coś podłączać.
Barty, miałem tutaj twój telefon podłączony.
A ja nic nie podłączałem, leży mój telefon przecież. Kogo to jest telefon?
Mój.
Święty.
No ja nie podłączałem.
Co ty?
No to...
No róbcie, k***a.
Człowieku,
<laughs>
gotuj się. Gotuj się. Dawaj. Co tam przed chwilą widziałeś? Nie denerwuje cię to? Czerwony się robisz, człowieku, dawaj. No dawaj. No wkurzony jesteś, człowieku. Widziałeś, co ja przed chwilą trzymałem?
Ty, on sam mówi, że ja jestem wkurzony. Wkurzony.
Wkurzony jesteś, mordo.
Wkurzony jesteś, człowieku.
No robisz to czy siedzisz, k***a?
Ale on cały czas p***oli.
No to święty, zamknij się.
Aha.
To jest.
Gdzieś to impostor jest. No człowieku, jestem pewien, jak to wynosiłem, że to jest impostor.
No nie ma impostora.
Pompka już.
No dobra.
Dobra, a ty bardziej robisz?
Nie, idź.
Ale ja sobie.
Idź, sobie.
Dawaj, Pujolku. No ale to co tu?
Przynieśliśmy fake ciężary, przynieśliśmy.
Zobaczmy, 15, 2,5 i 15, 2,5, no normalnie jest.
No.
Nie wiem, o co ci chodzi.
5.
4, nie oszukuj.
No jak?
5.
No człowieku.
Dawaj, góra, góra.
7.
6, nie. 7.
8.
Nie.
O, będzie na filmie pokazane.
No, policzymy. Oj, oj, oj.
I z dociążeniem można.
Do końca. <laughs>
Popatrz, popatrz, popatrz.
To nie było 9?
Kurwa mać. 10 było, człowieku.
No 9 było.
9, nawet swoim liczeniem było 9.
No gdzie?
No jak 10?
To 8 w ogóle było w takim razie.
Było 8 i było 9.
No przecież on sam mówił, ostatnia z dociążeniem.
No bo z tym, co ty mówiłeś.
To nie wiem, dobra, zobaczymy.
No to on mnie zmylił, bo on mi powiedział ostatnia z dociążeniem. To mówię, okej, ostatnia, no i...
No dobra, zobaczymy na filmie, czy oszukuje, czy nie oszukuje.
Ale bek poleciał. 9 było.
No, a dobra, to teraz ja będę szedł. To chcesz Bartiego nagrać, czy nie?
No mogę.
Co ty powiesz?
Co?
No co ty powiesz?
A o czym?
No nie wiem, o serii Bartiego.
Dobrze, że Barty zrobił, bo wiesz, jakby mu spadła sztanga, to tam nie miał asekuracji z tyłu.
<laughs> No nie wiedziałem, żeby ktoś tam stał faktycznie. Takie kilku kurczaczkowe nogi były tam na ujęciu.
Ile?
Jakby jakiś taki chicken z KFC uciekł.
60?
Chicken z KFC. Robi to co ty, ile ważysz, ile tam na watę?
Ale u kogo? U Pujola?
Pujola, u pana Pudliszka.
Nie, nie mogę. Czemu spiąłeś od pudliszek?
Co?
Czemu spiąłeś pudliszką?
Człowieku, ja nie uciekam od nikogo. Ja wolę kurwa człowieku się z pudliszek i wyglądać, jakbym miał chociaż jakieś miesiąc, kurwa, wyglądać, jakbym uciekł z Kentucky Fried Chicken, kurwa, same kości i trochę panierki jakieś.
A co ty gadasz? No ile Pujol? 50 czy 55?
Nie no 50, no bo to jest jednak hipertrofii, no to żeby był trochę zapas.
No dobra. 50 robisz?
No zrobię 50. No jak ty znowu będziesz mi dociskał i będziesz mi się mówił, o, pudliszki, no to bez sensu.
Jak ja oceniasz swoje te...
No. Pujolek poszedł.
Czekaj, chodź, chodź, wstań, wstań, wstań.
No ja mogę powiedzieć, on niech robi. Pujolek poszedł, on jest mocno podkurwiony już. Widać to?
<laughs> To jest...
On nawet te kartki, zobaczcie, zostawił.
Telefon w ogóle zostawił.
Tak już po prostu poszedł, żeby iść stąd, bo gotuje się w nim.
Psycha siada, psycha siada.
Też nie wszystko się udaje nagrywać, bo byśmy musieli cały czas po prostu, kamera by musiała być włączona.
15 czy 17,5?
20!
O kurde, przepraszam za znieważenie. Baris, rosyjska agentura też tutaj rzuca.
<laughs> Rosyjska agentura. To on już się nawet nie spina o to.
A ty ile robisz? Z srebrzakami?
Nie wiem, ja jestem załamany, że Boris tak ucieka od nas. On zrobił jedno ćwiczenie przecież. Przyjechał
Ale co ucieka? Nie chce iść na treningu?
A przecież ja na samym początku powiedziałem, ej słuchajcie, muszę iść o 19.
Patrz.
Święty powiedział, święty...
Jak ty, co ty gadasz? Jak ty tam na klacie uciekłeś, byleby pójść na bramę i wymyśliłeś, że idziesz do domu. Jakbyś nie chciał z nami
i już.
Co?
ćwiczyć.
Przecież ja ci od początku pisałem, że muszę iść o 19 z siłowni.
Dobra, to sobie pójdziesz, no.
Dla mnie to jest motywacja, napiję się tutaj.
To zmotywuj go tam.
I cyk świętego.
I co, nic nie powiesz?
No bo to nagrywasz, nawet nie wiedziałem. Nie wiem, co mam powiedzieć.
To chodź na chwilę.
Co ty mi tak właściwie pokazywałeś to?
No bo kurde, idziesz zaraz, musisz go bić.
No, ej, już się nie co ja niby zrobić?
No jak się nie da?
Co niby zrobić jeszcze?
Bo on się z tego śmiał bardziej wszystkiego niż ten. Nie paruje w nim. Musisz jeszcze coś wymyśl.
Ale to ty wymyśliłeś, dwie rzeczy zrobiłem.
No ale nie zostaniemy z nim jeszcze przez 5 ćwiczeń jeszcze będzie.
No co ja mam zrobić?
Jeszcze nagrane. Coś wymyśl jeszcze. Jak masz iść, to coś wymyśl. Dobra, wracamy, żeby się nie domyślił.
Dawaj, Gorko. Tutaj sobie podkręć trochę, to tak. O, w tę stronę.
Tak? Ja zrobię wszystko, co chcesz.
<laughs> Jak on jest z ciebie zadowolony.
Nie daje się sprowokować.
Przystaję na twoje wszystkie warunki.
Czyli lubisz, jak ci się rozkazuje?
Tak. Ostatnia seria.
Kurde, co ty tak rzuciłeś?
Siły brak, siły brak.
Co?
Ręce same upadają.
No i co, idziesz już? 2 ćwiczenia zrobisz i idziesz.
No owszem, niestety.
Kurde.
No cóż no, wyniknęło jak wyniknęło.
A powiesz
Ja nie wiem, czy ty...
Muszę się z wami pożegnać.
chociaż dlaczego?
Nie, dobra, niech nie mówi.
Bo muszę iść na Pragę.
No człowieku, wymyślasz.
<laughs> Czyli na Pragę.
Dobra.
Ale on nawet nie chce powiedzieć czemu.
No nie chcę powiedzieć, a my dobrze wiemy czemu, prawda?
Się dowie dlaczego. Nara.
No dobra, ja nie wierzę. On się wkurwił i poszedł do domu.
Nie, on jest niesamowity, no.
Nie, on naprawdę idzie. Co, no kończymy ten film, bo to nie ma sensu już.
No jak chcesz.
Tylko kto wygrał w takim razie, bo on...
Nie no i moje zwycięstwo po prostu przez walkover.
No mi się też tak wydaje, ale nawet nie było czasu nic mu zrobić, bo on poszedł.
No.
<laughs> Ja pierdolę.
Ty, ale przygotował jakieś karteczki.
Człowiek, on nad tym północy spędził.
I psycha mu siadła, bo ty po prostu do niego mówiłeś. Niesamowite to jest.
Ja idę się wysikać jeszcze.
Dobra. Co, no kończymy to, nie?
Dobra.
No nie ma co już.
Co? No nie wiem, powiem tak. Boris, Baris.
Ja myślę, że wszystko się udało, tylko kurde za krótko.
Nie, jeszcze za krótko, no Baris chciał iść po mefedron na Pragę.
Za krótka zabawa. Nie no, po jakim efekt?
Ale no, nie, no.
Ale z tym uwierzysz? Już mu psycha siadła na tej klacie.
No, serio, ale nawet jak myśleliśmy teraz, nie? To on mi powiedział, kurwa, ale my cały czas go, znaczy powiedział coś w stylu, że kurwa, świętego nie da się złamać, on taki spokojny jest.
Nie no.
Bolało go, bolało go, to było widać.
Ale z treningu nam uciekł. Pod przykrywką jakiejś Pragi.
Płakał się chłopak.
Może nie wybuchł w pewnym momencie, nie wybuchł, ale...
Ale tak się zbyt...
Gdyby on tu jeszcze z nami posiedział, to by wybuchł już kompletnie.
Tak, no. Jak woda już, wiesz, bulgocze, bulgocze. Nie, dobrze to chyba wyszło. Brakowało mi takiej...
Wisienki na torcie.
Tak, właśnie czuję, że może widzu może być taki nieusatysfakcjonowany.
Żeby coś komuś ktoś zrobił, bo...
Fajnie było, ale brakowało takiego, wiesz, katarzis.
No.
Ale no cóż, no.
No cóż, no, widzimy się w następnych filmach.
Możesz mi nagrać jak...
Nie, już nie ma sensu chyba.
Ale nie nagraj mi, bo ja chciałem powiedzieć, to jest ciężar tego.
Ale ty nie, to już wiesz, nie ma sensu chyba tego ciągnąć.
A, no dobra. Czekaj, ale zupełnie bez ten? Nawet nie nagramy ćwiczeń? Chociaż deep, bo ja wiesz, chcę pokazać widzowi, że ja...
Chyba że osobny film z tego. No dobra, to możemy osobny film z tego nagrać, co teraz poćwiczymy, bo dwa ćwiczenia raptem zrobiliśmy dosłownie.
Tak. No, w sumie prawda, no.
I Borysek <laughs> spierdoli. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę.
Link w opisie. Kochamy was, odżywiajcie się.
I dbajcie o psychę, żeby nie było jak z Bariskiem.
Tak, tutaj.
Nara.
Trzymajcie fason tu i tu.
Nara.
Nara.